Ja rozumiem.
Policjanci drogówki, patrolujący polskie autostrady, zgodnie przyznają, że nie potrafimy jeszcze po nich jeździć.
Powodem kontroli tak naprawdę powody są dwa, tak? Przekroczenie linii ciągłej P cztery B i jazda po pasie awaryjnym autostrady i korzystanie z telefonu komórkowego podczas jazdy, tak? dwieście złotych i pięćset za telefon i sto złotych jeden punkt karny jest za y, przekroczenie linii ciągłej. Oczywiście. Jaka decyzja pana?
To pewnie nie ma wyjścia, tak?
Dobrze. Wykroczenia zarejestrowane oczywiście wideorejestratorem, jeżeli chciałby pan obejrzeć.
Do godziny takie <laughs> oglądanie kosztowało.
Ustnik otworzyć sobie.
Kolega wykona badanie trzeźwości.
Widząc taką jazdę można podejrzewać, że mężczyzna jest pod wpływem. Okazuje się jednak, że nic nie pił. Równie trzeźwy jest kolejny kierowca, ale jego osąd sytuacji ewidentnie trzeźwy nie jest.
Kontrola drogowa, panie kierowco, co się stało? Dobrze, jak dawno była ta awaria? Jechaliśmy w przeciwną stronę jakiś spory czas temu.
Gwoździem do trumny jest to, że kierowca zdążył wezwać lawetę, a na jej przyjazd trzeba czekać przynajmniej kilkanaście, a czasem nawet kilkadziesiąt minut.
Ja rozumiem, ale dla, dlaczego nie jest to to, co działa bezpośrednio na wasze bezpieczeństwo?
I dlatego za niewłaściwe oznakowanie pojazdu mężczyzna będzie teraz musiał zapłacić.
Mandacik, tak?
Niestety. Oczywiście, gdyby ten czas, okres był taki bezpośredni jakoś po awarii bądź po zatrzymaniu, możemy dyskutować o pouczeniu, tak? Natomiast jeżeli stoicie panowie, już w jedną stronę jechaliśmy, w drugą nikt z was nie zadziałał
Pięć minut.
do odjazdu. Natomiast jest zbieg okoliczności zdarzenia drogowego, wypadki tutaj realizujemy na autostradzie.
Do samego
Pierwsze pytanie, które jest następujące po tym, jak spotykają się dwa auta, a najeżdżają, najechanie na, bardzo często są na pasach awaryjnych, to jest, czy pojazd, który stał, już był oznakowany. Ma pan obowiązek sto metrów wcześniej ustawić trójkąt. Jeżeli on tam zostanie rozjechany, mamy dowód na to, że ta osoba, która zjeżdża na pas awaryjny, zjeżdża na pana, a nie pan bezpośrednio się zatrzymał przed tą osobą. Dbajcie państwo o swoje bezpieczeństwo, a pośrednio o bezpieczeństwo innych również.
Policjanci odjeżdżają, a po chwili widzą kolejnego kierowcę w takiej samej sytuacji.
Nie wiem.
Jednak finał tej interwencji będzie inny.
Co się stało, proszę pana?
Miałem stłuczkę przedwczoraj, byłem na oględzinach, się odpięło coś. Po zabezpieczeniu i lampa.
Dlatego musiałem zatrzymać się, żeby niebezpieczeństwa nie powodować.
Pana, na autostradzie jesteśmy.
Kamizelka na plecach, tak?
Wiem, ale to wydawało mi się, że mniejsze niebezpieczeństwo niż wie pan, dlatego zjechałem na krawężny pas.
No nie, no. Bo
Bardzo dobrze się pan zatrzymał, tak? Ale wysiadł, że pan wysiadł z pojazdu, niestety kamizelka oblaskowo obowiązuje. Druga sprawa, trzeba oznakować ten pojazd, tak? Trójkąt, nie wiadomo jak tu pan długo stoi. No ja widziałem chwilę, tak?
Kierowca przekonuje policjanta, że zatrzymał swoje auto tuż przed tym, jak podjechał tu nieoznakowany radiowóz. Mężczyzna zostaje więc pouczony.
Dokumenty oddaję, zwracam panu uwagę, że na autostradzie, tak, pojazd trzeba trójkącik wystawić w odległości stu metrów i założyć kamizelkę, zanim pan wysiądzie z pojazdu.
Policjanci patrolujący autostradę często widzą kierowców, którzy zachowują się, jakby pierwszy raz w życiu jechali po takiej drodze. Prawdopodobnie musi więc minąć jeszcze kilkanaście lat, zanim nauczymy się, że pewnych rzeczy na autostradzie robić po prostu nie wolno. Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze. Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem na drogach małpa grupa onet kropka p l.